Kolynda. Roz w roku krościcki faroś do kupy z ministrantoma odwiedzał swoich wiernych w doma. Marek proboszcz był dwadzieścia lat ministrantem w Chroscicach. Jego ich zapytał, jakie on miał wspomnienia z kolyndy. Chodzenie po kolędzie. Radowali się ministranty na ta kolenda, co zimno było i on nie chciał, ale zawsze coś jeszcze tam dostali po tej kolędzie, też to tak chyba...
To była nasza służba, to znaczy ten, myśmy z chęcią chodzili do ten. Trzeba by się było nauczyć tych parę kolęd, gdzie się śpiewało, no i później te odpowiedzi, ten pokój temu domowi, jak ksiądz mówił, nie, wszystkim jego mieszkańcom, no i te, przy tych krótkich modlitwach, ten, ten, no i później żeśmy, to była taka nasza służba, zawsze coś tam żeśmy dostali, czy to jakaś apfelzina, czy tam trochę czekolady, czy jakiegoś cukierka, czy piernika. Ludzie nas obdarowywali i ten, nie? Taki przypadek też jeden, nie? No i tam zawsze było gdzieś tam, e, był jakiś taki gorący posiłek na, na kolacji i, i także było przyjemnie, ale czasami to było też, jak żeśmy poszli o ósmej rano na kolendę, tak przyszli o dziewiętnastej, czasami dwudziestej, nie? No to na tych długich, ten. Jedna taka <laughs> um, ulica, nie powiem gdzie, bo, bo, bo to jest trochę taka bardzo długo kolenda, nie wiem z kim, z kim to, z Manfredy chyba ledwo Loży chyba, żeśmy byli na tej kolędzie jako ministranci i z księdzem Antonim i Piotr Weber jako kościelny. I tam, gdzie żeśmy jedli zawsze, nie, bo to były takie rodziny, gdzie zawsze tam jakiś gorący po-, posiłek przygotowali. Ta pani była chora, no i się rozchorowała, miała wielką grypa, także myśmy byli tylko krótko, żeśmy od razu wyszli, żeby się nie zarazić. No ale później, wiesz jak to, no, wszyscy byli przekonani, a oni tam, no to żaden nic, nie? No ale jedna pani już było trzy domy chyba przed końcem tej, tej kolendy, pytał się, a chłopcy, a tam gdzie żeście jedli, tam u tego, u tych państwa, a ona jest tako choro, to chyba żeście nic dzisiaj nie jedli. No nie, toście są głodni. No ja trochę już głodni my są, nie? To...
To wiecie co, to ja powiem księdzu, że idźcie tam do końca, jak będziecie fetich, to przyjdziecie do mnie. To ja za ten czas chleba naszykuję, herbaty ciepłej, chodzi no tyle, żebyście po prostu coś ciepłego mieli, nie? No i tak żeśmy ten Piotr Weber, ten faroziowi księdzu Antoniemu powiedział, no i tak żeśmy zrobili, nie? No, było też zimno, także żeśmy trochę byli zmarznięci. No i tak w kuchni przygotowała bardzo fajnie, ciepło było, także bardzo przytulnie. Ten. I gdzieś tam wyszła, jedzie, smakowało, no bo to była taka swojska le, leberka jeszcze, nie? Z masłem. Kobieta włazi z płaczem. A ksiądz Antoni mówi, co mu się stało? Jezus, księżoczku, a dzisiaj piątek, a ja mu chleba z leberwuszty dała. Ojejku. A ksiądz Antoni, a wiecie, nie martwcie się, my tu mamy proboszcza, on no do, <laughs> pokazał palce na mnie, nie? On no do dyspensja wszystkim, wiesz. <laughs> Także atmosfera się zaraz poprawiła i ten, ten. Nikomu się nie wspomniało, że tam piątek wszyscy my wsuwali, a coś uszy trzęsły. <laughs> Ale to było takie, wiesz, miłe, nie? Bo to rzeczywiście, nie, ludzie bardzo chętnie nas przyjmowali. Myśmy byli czasami, mieliśmy plastikowe torby, bo żeśmy mieli, no, szczególnie jak później trochę lepiej byli, niektórzy dostali paczki z Niemiec albo jakiegoś czekolada żeśmy dostali, albo ten, albo ludzie czasami do skarbonki wrzucali ten, a ministrantów tam po dwa, trzy złote, wiesz, do pięć złotych do, do kieszeni, także czasami był taki, no, że tak powiem, no, tringel, nie? Tam ksiądz o tym wiedział, ale w skarbonce też było, później z tych skarbonek to część poszło na, na misję, a część później po kolędzie to każdy taki, kurde, taki, taki Taschengeld dostał, nie jeszcze. Także ksiądz podzielił, ty, każdym dał wszystkim porówno. Także to były takie fajne, fa-, fajne rzeczywiście sprawy. To było też poświęcenie, bo jednak człowiek nie szedł do tej szkoły, nie? Opuścił lekcję, a mówię, że jak było ciepło i ten, to to było jako tako, ale czasami był taki mróz, że no i to tak było. Od ciepłego do zimnego. Do od ciepłego do zimnego. Także niektórzy i, i chorowali też przez to, nie? Grypa dostali, przeziębili się. I cały dzień czasami, nie? No lepsze to było takie, wiesz, dalekie i małe, to jak na Ostródek z tymi saniami się jechało, a no lepiej do młyna, bo tam zawsze był kark i bardzo smakował. <laughs>